Witajcie panowie, z tej strony Ateńczyk, wasz ulubiony Jupiter. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek growy, pokażę wam, co udało mi się kupić w różnych miejscach. No, klasycznie głównie był to Vinted, chociaż zdarzył się też Lumpex, więc może sobie od niego zaczniemy. Pierwsza z gier już kurczę dzień wcześniej. Byłem zobaczyć, co będzie na dostawie, tam spojrzałem przez okno, no i zobaczyłem ten tytuł Ghost of Tsushima, więc jeżeli chodzi o zakup, no to już to była formalność. Ale nie wiedziałem, jaka będzie cena, różnie to wyceniają. Akurat ten tytuł wycenili na 40 zł. W Ceksie skupują za 6 dych, za stówę, więc tak naprawdę 6 dych od razu czysty zysk. Mało tego, w środku były jeszcze dodatkowo dwie gierki. Ona jest w dobrym stanie, tam nic jej nie dolega. Pierwsza z gier Jedi Upadły Zakon. Ja to mam, więc to sobie chyba sprzedam. No i FIFA 22, którą zostawię, bo PlayStation 5 jeszcze nie mam, ale jak się trafi, no to <laughs> będzie w co sobie zagrać, mimo że powiedzmy mam już płytę, mimo że mam już FIFA 25, czy tam FC 25, no to też myślę, że się przyda, porównam sobie jakość, zobaczymy. Więc może pokażę Wam gierki na początku, które kupiłem na handel, bo mi te gry są niepotrzebne, jedna mi uciekła. Więc może zaczniemy od tej, która uciekła. Forza Horizon, zapłaciłem 25 zł. Wyścigi samochodowe, chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Niedawno to też dołączyło w formie cyfrowej. Nie wiem, czy to, czy piątka do... Tam można sobie na PlayStation nawet w to zagrać. My Camp, 20 zł klasycznie. Need for Speed, kurczę, jak on to zapakował. On po prostu przez środek, może będzie widać, może nie. Zakleił taśmą w jedną stronę, w drugą. No i na to kurier nakleił naklejkę. I to było całe pakowanie tej paczki, więc tutaj są ślady, które kurczę nie mogłem zmyć alkoholem. No ale za 15 zł, no jako tako, wydaje mi się, że spoko. Nie wiem, po ile Cex to kupuje, 25-30 zł, więc 15 zł zysku, czy tam dycha, zawsze na te bilety na dojazd będzie. Następnie mamy zestaw 4 gier, które kupiłem chyba za 120 zł już łącznie z przesyłką. Just Dance, Spyro Trilogy, Crash i Minecraft. Gry, które dosyć często się pojawiają, więc też nie będę ich omawiał. Tutaj jedyna ciekawostka jest taka, że Ta gra była w tragicznym stanie, tutaj na płycie są odpryski, więc prawdopodobnie upadła, no i ma multum rys, więc chciałem rekompensatę, ale tutaj coś babka, jakoś dziwnie ten Vinted działa, bo dwa razy dostałem jakby połowę zwrotu wartości towaru, więc nie wiem, może jakaś nowa polityka, no ale za grę dostałem zwrot 50 zł, czy tam 50 ileś, no połowa zakupu, mimo że powinienem dostać 1/4, no ale co zrobię, nic nie zrobię. Więc dalej, lecąc, padzik do Xboxa, no tylko na handel, nie mam Xboxa, nie zamierzam mieć. 40 zł, 60 z przesyłką, ze stówę za to CEX płaci, więc fajnie. Następnie pad, a nawet nie jeden, dwa, na giełdzie, jeden V1, drugi V2. Tutaj ten jest ok, wszystko jest z nim w porządku. Tutaj był dryf, więc ja tylko pokazuję wam płytkę. Obydwa pady były w super stanie, spójrzcie na naklejkę tutaj, no w ogóle prawie że nieużywana. Ślady jedynie na tych analogach. Ten pad wygląda tak samo. Tutaj montuję analogi TMR, no i po prostu go sobie zostawiam jako główny pad do użytku. Kolejny zakup, no to był to Slugboy Big Adventure z Czech. Zapłaciłem chyba z 25 zł, z 40 z przesyłką. Czech płaci za to chyba 67 zł, więc zawsze to tam 20 zł profitu. Następny zakup. Były to 4 gry. Najpierw babka wystawiła dwa Harry Pottery za 18 zł. Seks płaci, nie wiem, po 3 dychy to na pewno za to, więc tutaj jest spory profit plus. Jeszcze dodatkowo zapytałem, czy ma jakieś inne gry. Miała. To mi sprzedała za 13 zł, Seks za to płaci 5 dych, więc wysłałem jej blika. No i tutaj też chyba zdycha, czy nie wiem, 12-13 zł i Ceks za to płaci chyba około 25 zł, więc fajnie. Tutaj bardzo ciekawy zakup dla mnie. Kupiłem w Lumpeksie w stanie niewiadomym, tyle co sprawdziłem, czy się ładuje, ładował się. Pada do PlayStation 5. Był brudny, tutaj te syfy, wiecie, się nazbierane jak wszędzie między szczelinami. Dokładnie go umyłem, wymieniłem analogi na TMR-y, więc też dodatkowo tutaj ten plate jakby na moro, żeby się wyróżniał, żeby nie daj Bóg pójdę powiedzmy do kolegi ze swoim padem. Pady nam się pomieszają, ja dostanę te z dryfem, a on weźmie sobie TMR-y. Usługa dosyć droga, bo jakbyście chcieli wymienić, to ze 150 zł trzeba liczyć. O, ja kupiłem na AliExpressie chyba za 18 zł. No i sam to sobie wymieniłem, więc jestem naprawdę bardzo z siebie zadowolony. Więc to jest dla mnie. Następnie może polecimy z PlayStationami.
Dwie playki. Tutaj model mamy w bardzo ładnym stanie, ma dysk 120 giga. Model CHC 2004A, więc fajny model pod custom firmware. W zestawie był oryginalny pad, też w bardzo ładnym stanie, niepopękany, naklejka cała, nic tutaj nie świruje, więc ok, zapłaciłem 120 zł, 150 z przesyłką, wartość, nie wiem, 240, więc jakaś stówka do przodu. Mi to niestety nie jest potrzebne, chciałem to sobie przerobić, ale na stronie jakieś tam problemy są i nie byłem w stanie. Następnie kolejne PlayStation. Tym razem Facior, też w bardzo ładnym stanie jak na Fata. Co prawda zakurzone trochę, ale do ogarnięcia. Tutaj jedyny problem, że ta listewka jest pęknięta. Babka zapakowała w to w dwie reklamówki, w dwie siatki. Jedną siatkę na PlayStation i jedną dodatkową. No i mówiła, o dobrze zapakowałem, to ci kurierzy rzucają, bo ona od razu mnie ostrzegła, wszystko super zapakowane, wszystko ładnie zapakowane. Jak ja zobaczyłem zdjęcie z paczkomatu, które mi wysłała, no to już wiedziałem, że będą problemy, więc w tym zestawie były też gry, jakie to już wam pokazuję. Za zestaw zapłaciłem 170 zł plus przesyłka, więc sumarycznie 200, a gry, które były w środku, to GTA warte dwie dyszki, tutaj mamy San Andreas, Cek za to płaci 5 dych, ja to w 2 godziny sprzedałem za 65 zł, więc okej. No i tutaj FIFA 19, za które Cek płaci 9 dyszek, więc z tych dwóch gier plus pada tak naprawdę cały zakup już nam się zwraca, jeszcze sobie zarabiamy, no i konsola wychodzi za darmo, czyli moja ulubiona cena. Teraz może gierki, a najlepsze zostawimy na koniec. Pierwszy zakup, nie pamiętam dokładnie ile i nie pamiętam, możliwe, że to wam pokazałem w zeszłym odcinku. Już tyle tych zakupów jest, że mi się to wszystko miesza. Mario, Donkey Kong i Sonic Superstars. No, za gry zapłaciłem ze 130 zł, 150 z przesyłką, z tym, że z pudełkami. Ja miałem wersję bez pudełek, więc po prostu chyba nawet z 10 zł zarobiłem. No i upgrade'owałem same kartridże o kartridże z pudełkiem, to leci dla mnie. Tutaj podobna sytuacja, z tym, że tutaj nie miałem pudełka i to kupiłem w jeszcze lepszej cenie, bo za tą grę zapłaciłem 35 zeta. Tutaj małe ślady zalania, nieważne, w następnym odcinku też będzie ta gra troszkę droższa, ale też w dobrej cenie, więc zapraszam. Za to zapłaciłem 35 zł.
Swoją sztukę bez pudełka sprzedałem za 80, więc też coś tam przytuliłem. No i tutaj mamy grę bardzo ciekawą, jak dla mnie 51 Worldwide Games, jakieś tam minigierki, znaczy minigierki, różne gry, w które można sobie pograć ze znajomymi. Niestety opcja jakby lokalna jest tylko na dwa kontrolery, szkoda, że nie ma innych gier, no ale i tak jest fajnie z dziewczyną sobie wieczorem usiąść w jakiegoś tam Chińczyka czy inne Scrabble pograć, naprawdę robi to robotę. Następnie mamy Dark Souls 3, wersja GOTY. Miałem podstawkę, to kupiłem za 70 zł już z przesyłką z Red Dead Redemption, więc realnie wyszła mnie mniej więcej po sprzedaży Red Deada dwie dyszki, więc wydaje mi się, że ok. Jeszcze 5 dych wezmę za swoją podstawkę, więc 3 dychy do przodu, upgrade, no jest super. Następnie mamy traktory, ciągniki, jak to woli. Fajnie, polska wersja językowa, jest to ostatni Farming Simulation, symulator, który wyszedł na PlayStation 3. Gra jak dla mnie memiczna. Ja nie widzę w tym nic ciekawego jeżdżąc z traktorami, ale śmieszy mnie to, że to ma olbrzymią cenę, bo ludzie za to płacą nawet 100-150 zł, więc a gra jest naprawdę w bardzo ładnym stanie, pełen komplet, więc to sobie leci do kolekcji. No i ostatnia z gier, którą wam pokazuję, Sackboy, Wielka Przygoda. Nie wiem, tych Sackboyów już miałem chyba z 5, 6, też wszystkie w okolicach 20-30 zł. Za to myślę dałem podobnie, nie pamiętam ile, też pewnie ze 30 zł. Więc to sobie leci do kolekcji, kiedyś do przetestowania. No ostatni zakup, który chcę wam pokazać, no to jest to konsolka. W zestawie była karta pamięci jakaś nieduża, chyba 4 giga, no i ładowarka oczywiście. Jeżeli chodzi o konsolę, cena rewelacyjna, zapłaciłem 380 zł, ale żeby jeszcze było śmieszniej, tutaj jest taki newralgiczny punkt, który jest, no widać zmęczenie plastiku, więc to może nam pęknąć. Chociaż nie musi, jeżeli będę o to dbał, myślę, że nic się z tym nie stanie. Więc jak najbardziej będę dbał, a otworzyłem, zapytałem najpierw kulturalnie, nie otworzyłem sporu, tylko powiedziałem babce, sprawa wygląda tak, wysłałem zdjęcia, że to może pęknąć. No i co robimy? Babka olała, więc ja sprawę nie olałem, poczekałem jeszcze, no i ostatniego dnia otworzyłem, znaczy w ostatniej nawet godzinie otworzyłem spór. Babka sama z siebie zaproponowała rozwiązanie zwrotu 180 zł, czyli połowy, więc jak najbardziej na to przystałem. No i finalnie za 180 zł mam konsolę. Konsolę, jak widzicie, ja już sobie przerobiłem.
Mam motyw, którego normalnie nie ma do wyboru, chyba że jest jakoś płatny, nie wiem, chociaż nie kupicie, bo i tak te sklepy już są pozamykane. No i tyle. Tyle by było z tego, więc wydaje mi się, że zakup fajny, zwłaszcza że stan jest naprawdę, poza tym tutaj jakby zmęczeniem materiału, stan jest naprawdę cudowny, a za tą konsolę, jak wejdziecie sobie na OLX-a Pokémon, czy Nintendo 2DS XL wersja Pokeball, no to myślę, że koło tysiaka trzeba liczyć w tym stanie, nie wiem, może z 800 zł, więc fajnie. No i nie miałem nigdy 2DS-a XL-a, więc to sobie ląduje do kolekcji. A z mojej strony na chwilę obecną to by było tyle. Zapraszam Was do odcinka, bo jeżeli chodzi o Pokémony, no to wpadło kilka gierek, które sobie zunboxuję za tydzień.